Siema, z tej strony SUSel i dzisiaj jestem w Fightman Simulator. Na starcie zostawcie suba, łapkę w górę, no i zaraz się widzimy. Więc no, siema, e, dzisiaj e, będę kupował Game Passy w Fightmanie, jak widzicie po tytule. E, zmieniłem też awatara. No, nie wiem, czy wam się podoba. Jakby ktoś się zastanawiał, skąd są te miecze, to e, kiedyś był taki event R B Battles, ale zresztą to, no, pewnie nikt o tym nie chce słuchać. E, Da, możecie dać znać w komentarzu, e, czy jest ładny skinek, no i zaraz będę kupował te Game Passy. E, Wy to, z tego co wiem, widzicie, nie wiem, w, we wtorek, we wtorek może. Yy, Zresztą jeszcze jest Void Update, mm, więc no, nagrywam to trochę na zapas, bo po prostu chcę kupić sobie Game Passy, ale chcę wam też pokazać, nie? I no, a jak najszybciej bym chciał, wiecie, o co chodzi. Więc no, to jest na zapas, kiedyś wam tam wrzucę najwyżej. Więc mówię, zostawcie suba, łapkę w górę za to poświęcenie, bo kupimy dzisiaj kilka Game Passów i to takich, no, fajnych. Na przykład, ym, co tu kupimy? Passes, yy, dwa razy Turn Speed akurat by się przydało, nie kupię. Yy, Lucky Golden Pearl X to nie kupię, Triple X też nie kupię. Faster Egg Opener to mi nie starczy w ogóle, znaczy starczy mi, ale nie na, jak rozumiecie zaraz. Plus dwa Pet Equip, yy, właśnie nad tym się zastanawiałem, czy tą, czy dwie gloves. Ale no raczej glovesy kupię, bo chciałbym się dostać do topki jakby glovesów, tam przenosi-, przenoszonych. Dwa razy laka kupię, to chyba. I dwa razy gwiazdki, bo gwiazdki dwa razy się moc-, bardzo mocno przyda mi. Bo ja teraz dużo gwiazdek zdobywam. Yy, właśnie pokazać wam, mogę wam pokazać, o, Total Gloves. Chyba jest to, że przenoszenie rękawiczek, z tego co wiem. Chciałbym się przynajmniej na dwudzieste piąte miejsce dostać. O, siedemdziesiąt cztery kropka sześć cztery K ma tutaj na dwudziestym piątym miejscu. Właśnie chciałbym się tu dostać na dwudzieste piąte miejsce, aby mieć tego peta za topkę. Tego, o, przynajmniej tego, nie muszę tego, ale tego przynajmniej. Najlepiej by było mieć to, tego jeden, ten za top jeden. Ale okej, więc, y, właśnie temu mi są te plus dwie rękawiczki. Ogólnie teraz maksymalnie mam właśnie cztery rękawiczki. Za gwiazdki mogę kupić też i temu mi to jest bardzo potrzebne. O, proszę, tu macie za gwiazdki. I za progres jeszcze mam jedną i będę miał wtedy osiem. Tu. Ale to dużo petów muszę wyhaczować. Dobra, odbierzmy y, boost chesta. No sorry, wam, że wam tak przedłużam, no ale no trochę się stresuję tymi... Znaczy nie stresuję, tylko wiecie, no to jest troszkę pieniążków, no i... No wiecie, jak to jest. No mówię, zostawcie tego suba, łapkę.
Hmm, i teraz co tu pierwsze kupić, no? Bo też chciałbym topkę rebirthów się wbić, ale no wtedy pet by musiał dwa dokupić. Ha, czekajcie, zanim jeszcze kupię, to nie wiem, czemu mam takie lagi trochę w Fightmanie na, na tym, na shopie. Mam jakieś dziwne, a nigdy tak nie miałem. E, indeks, właśnie zrobiłem sobie indeks, y, siedemdziesiąt miejsc chyba. Za siedemdziesiąt petów był jedno miejsce. I teraz mam osiem. Equip best. O, proszę, to są moje najlepsze pety. No i kurde. No, nie wiem, czy kupować, no ale tepmy się na Void. Zróbmy wróżbę, czy będzie dzisiaj jakiś, nie wiem. Chociaż w sumie Game Passy kupuję, a nie jajko w Pesimie, więc no nie zrobię wróżby. Znaczy no mogę tylko, że będzie fajne, czy nie. Albo otwórzmy sobie jedno jajeczko jakieś takie, co wypadnie. A, jakiś bunny. Aha, już włączyłem jakiś Game Pass. No pewnie widzieliście, ile już mam robuxów. Eee, no kurde. Nie chce mi się tego trochę kupować, no ale okej, no. Co tu pierwsze kupujemy? Eee, chyba plus dwie rękawiczki, to się najbardziej przyda. No. Dobra, więc no widać, kupuję. No jeszcze mam na dwa Game Passy. Dobra, kupiłem, kupiłem. Już nie mogę tego odwrócić, już kupiłem. Już jest? Tak jest, dobra. Uwaga, mogę sześć? Tak, mogę sześć, nice. To mi się akurat przydało. Bo to też do gwiazdek farmienia się przyda właśnie. Czekajcie, jeszcze tylko muszę coś sprawdzić. Okej, <laughs> okay, kurde. No dobra, więc y, upgrade'ować coś mogę? Nie, nie będę upgrade'ował. Więc no, mi się to bardzo przyda. Tutaj mam sześć rękawic i to jest moim zdaniem fajne bardzo. Mogę teraz wszystkie przenosić rękawice. Ogólnie. Tylko tych nie mogę w czterech sztukach. Więc no, tak jakbyście chcieli wiedzieć, to tu są jeszcze partikle takie. Z tamtego update'u Void, co chcę wam pokazać jeszcze. I tego też nie mogłem i tu jest takie jakby, no, takie efekty takie, no, mówiłem, taki ala śnieg. Dobra, lecimy na spawna. Zobaczę ile, jak szybko zdobędę jakieś gwiazdki teraz. Przez to, że mam te sześć rękawiczek. Dobra. Bo ja tu najszybciej zawsze farmię te gwiazdki. Bo tu jest najszybciej. Teraz sobie myślę, że kupimy dwa razy laka. Szybko lecą bardzo, przez to, że mogę teraz sześć rękawiczek. Nie nagram wam z Pet Simulatora, ponieważ no już te jajka dawno się przejadły. Tamte to i tylko jedno bym otworzyła, wiecie, no jedno to na nikomu szału nie, nie zrobi. A za to, wiecie, ja będę tu miał jakieś Game Passy fajne, bo teraz dużo gram Fightmana. Dobra, jakieś tam gwiazdeczki dropnęliśmy i no, <laughs> właśnie zostawcie. A dobra, zresztą już wam nie będę o tym mówił. Po prostu nie wiem, co kupimy.
Hmm, co tu kupić? Dwa razy luck, czy... Albo w sumie dawajcie pety. Nie, no dobra, może nie pety, bo... Bo mu... Nie, nie starczy mi. Wtedy nie kupię tego i tego. Bo ja ile mam teraz bo... Rob... Robuxów? No właśnie. Mam jakieś pięćset ileś, a tu bym musiał mieć pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Więc dobra, kupię dwa razy lucky teraz. Jestem na to gotowy, jestem. Tak, kupuję. Nagrywa się wszystko, pięknie się nagrywa. No i co, kupiłem. Już mam dwa razy lucky i lecimy sobie na Voida. Teraz podropimy chwilę. Też nie mam boostów, więc to jest tak, jakbym miał początkowego boosta odpalonego. Dobra. Nie no, ten dwa razy lucky na razie nie działa w ogóle. Jeszcze, czekajcie, włączę sobie tylko usuwanie. O. Kilka jajek otworzymy. Nie wiem. Dawajcie tak z dziesięć, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem, dziewięć. Ostatnie, czekajcie. O dobra. Jeszcze takie, o, symboliczne jedno. Dobra. Usunę sobie szybko tamte pety, bo ich nie potrzebuję. Tych katów, Void. Bunny mam, nie, dobra, confirm. No i co? <laughs> Przyszła pora na to, na gwiazdeczki oczywiście. Hmm. Lucky tak średnio teraz mi działa, widzę. Ale no działa na pewno. Chyba że no oszukał nas twórca gry. Ech, no i co? Dwa razy start. Daję zarobić temu twórcowi. Ale no, to jest polska gra, polski twórca, więc no dam mu zarobić też troszkę. Bo to jest moim zdaniem fajna gra. Jak na Polaka to superowa gra. Naprawdę, jak to... Jak na Polaka, bo Polacy ogólnie mają takie słabsze gry w Robloxie, ale ta jest moim zdaniem mocarna, taka, tak samo jak Pet Simulator. Moim zdaniem powinno w to grać nie tysiące graczy na jedną chwilę, tylko jakieś graczy, nie wiem, mm, sto tysięcy przynajmniej, ale no, to jest polskie, więc no, mówię, za dużo też nie gra tu. Yy, więc dobra, przyszła pora teraz na te gwiazdki dwa razy. A, więc no, kupujemy je, no. dwadzieścia robux mi zostanie, o nie. I tak przed tym zakupem miałem tylko jednego robuxa, więc będę miał dziewiętnaście więcej, więc co? Kupujemy za trzy, dwa, jeden, go! No i kupiłem wszystkie Game Passy. I proszę. Uwaga, ile robux mi zostało? Dwa, no, musiałbym dokupić. Eee, I teraz zobaczmy, w ile mi i ile gwiazdek wyleci, bo te dwa Game Passy to normalnie robią takie kombo tych gwiazdek. Teraz to będę chyba tak z dziesięć na jedno przejście, myślę. Bo upgrade'owałem sobie też yy, to, tutaj te gwiazdki szans. Teraz bardzo duże trzeba tych gwiazdek na szansę kolejną. I uwaga, kiedy wylecą.
Czekam, aż wyle... O, tylko dwie, czyli jedna tak naprawdę wyleciała. Dobra, idę jeszcze. Chociaż jakieś, nie wiem, żeby było jakieś cztery, czyli wtedy osiem. O, dwie teraz dropnęły, a ja mam cztery, nie? Mogę sobie autoklikera tu odpalić, aby nie stać sobie tu tak długo po te rękawiczki. A więc mówię, dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba mój skinek. O, dostałem jedną gwiazdkę, a tak to dwa. Eee, napiszcie hashtag y, Robux. No to wtedy wam przypnę serduszko w komentarzu. Ja byłem SUSel, dzisiaj kupiłem Game Passy w Fightmanie. No, mówię, bardzo was błagam, zostawcie tą subskrypcję i lajka w górę, bo to dużo mnie kosztowało. Yy, no, więc no, ja byłem SUSel, no i mówię wam po prostu siema.